Znów późno idziesz spać, bo z telefonem chcesz tu zostać sam na sam. Zalogowany, więc zostawiasz koma dwa. Słuchałam tego dziesięć razy, zamkniesz się bez obrazy. Ja też nie znosiłam leżakowania. Sprzedam punto bez wahania. Naruciak, czemu nie zapiąłeś pasów? Ciekawa jestem, jak śpiewasz po pijaku. A besos, nie jem kotleta, super, ty jesteś leworęczna. Pościeliłam dywan, a, a ja siedzę na tapczanie w różowej piżamie. O na na na, czajka cykady ciele. Kto da mi suba, jesteś moim bohaterem. Chcę być w odcinku, lubię dżem, bo cię zjem. Nie zaliczył mi Volvo, ja mam ten super Volvo. Havana, oh na na. Half of my heart is in Havana, oh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Half of my heart is in Havana, my heart is in Havana.
Jeżeli jeszcze nie wiecie, co to są piosenki z komentarzy, to już wam mówię. To zlepek komentarzy, które zostawiacie pod moimi filmami i sobie je śpiewam. A ja jestem Magda, jeśli wpadłeś tutaj na mnie pierwszy raz. Mam nadzieję, że ci się spodobało i że trochę się uśmiechnąłeś. Pa, pa, do zobaczenia!
Baby, you should go work that body. You should go work that body. The party won't stop till we gray and old. Maybe for a second we can lose control. We should go.